Doctor, what I can eat?
Wielu pacjentów przychodzi do nas i pytania, które często od nich słyszymy, to: Panie doktorze, co wolno mi jeść, co powinienem jeść?
What should I eat? So, Professor Bikman, what should I eat?
A więc profesorze Bikman, jak powinniśmy się odżywiać, żeby leczyć cukrzycę?
We give you uh, this question uh, to treat diabetes.
To nasze pytanie do pana.
In order to understand what we should do, it's very, very helpful to understand how we got there in the first place.
Żeby zrozumieć to, co powinniśmy zrobić, to najpierw warto zrozumieć, w jaki sposób znaleźliśmy się w tej sytuacji.
And insulin resistance is, of course, the foundation of type two diabetes.
Insulinooporność stanowi oczywiście fundament cukrzycy, tak więc w jaki sposób rozwinęliśmy insulinooporność?
So how do we develop insulin resistance in the first place? There are a few things that happen, a few different bricks that we build that foundation of insulin resistance with.
Jest parę przyczyn, parę cegiełek, na podstawie których budujemy podłoże insulinooporności, ale najważniejszą z nich jest to, że poziomy insuliny są za wysokie.
But the big one is insulin levels are too high. And so too much insulin causes insulin resistance.
A więc nadmiar insuliny prowadzi do insulinooporności i to jest podstawowa zasada biologii.
And this is a fundamental principle of biology. If there's too much of something coming to a cell, the cell will start to say no to that something.
Gdy mamy nadmiar czegoś w komórce, to zaczyna ona stawiać opór. Wykształca oporność i właśnie to się dzieje w przypadku insuliny.
It will start to become resistant to it. And so we see this with insulin.
A więc nadmiar insuliny prowadzi do insulinooporności.
Too much insulin will cause insulin resistance.
Dzieje się to przez to, że dzisiaj większość ludzi, niezależnie czy jest to Europa, Ameryka, Azja, podróżowałem i wykładałem na ten temat po całym świecie.
And this happens because a person, and most people nowadays, whether it's Europe or America or Asia, I've, I've been, I've traveled around the world and given talks on this around the world. We are all in every country to varying degrees.
Dotyczy to nas wszystkich, każdego kraju z drobnymi różnicami naturalnie.
U S is worse than Poland, but everyone's eating processed, sugary, starchy foods all the time.
W Stanach jest gorzej niż w Polsce, ale wszyscy jedzą pokarmy przetworzone, przecukrzone i ze zmodyfikowaną skrobią.
And we've been told to do this. We've been told to eat high carbohydrate diets, and it's good to eat lots of little meals per day.
Wmówiono nam, żeby tak postępować. Wmówiono nam, żebyśmy stosowali wysokowęglowodanowe diety i że dobrze jest spożywać wiele mniejszych posiłków w ciągu dnia.
And it is insane. That just ensures, it just makes, makes it so that every person's body is swimming in a sea of insulin every waking moment.
To jakiś obłęd. To tylko gwarantuje i sprawia, że ciało każdego z nas bezustannie otacza się morzem insuliny.
The moment they wake up, they eat cereal or they eat toast or bagels and drink juice.
Ludzie w chwili, gdy się obudzą, to jedzą płatki śniadaniowe, tosty albo bajgle i popijają to sokiem.
Insulin goes up. And then two hours later, they do it again.
Poziom insuliny wzrasta, a w przeciągu dwóch godzin robią to samo, a po kolejnych dwóch ponownie.
And two hours later, they do it again. The whole day, right up until the moment they go to bed.
I tak przez cały dzień, aż do momentu, w którym kładą się spać.
Every waking moment is spent in a high insulin state.
Każdą chwilę spędzamy mając wysoki poziom insuliny, a więc jej wysoki poziom stanowi przyczynę problemu.
So the high insulin is causing the problem. The low insulin is the solution to the problem.
Niski natomiast rozwiązanie.
And one of the best ways to bring the insulin down is to stop putting glucose or carbohydrate in our mouths.
Jednym z najlepszych sposobów na obniżenie poziomu insuliny jest zaprzestanie spożywania glukozy i węglowodanów.
And so the very, very first rule that I say, I tell people, control carbohydrates.
Pierwszą zasadą, którą powtarzam innym, to ograniczaj węglowodany.
Stop eating food out of bags and boxes with barcodes.
Przestań jeść pokarmy z toreb i pudełek, które zawierają kody kreskowe. Nie chcemy się w ten sposób odżywiać.
We don't want to eat like that anymore.
To mogą być owoce i warzywa.
It can be fruits and vegetables. We need to eat less carbohydrate, and we need to focus on the carbohydrates that will have the lowest effect on insulin.
Musimy ograniczać węglowodany i skupiać się na węglowodanach, które mają najmniejszy wpływ na insulinę. Przede wszystkim skupmy się na owocach i warzywach.
Namely, focus on fruits and vegetables. Number two, we make sure we get enough protein.
Drugą zasadą jest upewnienie się, że otrzymujemy wystarczającą ilość białka.
Prioritize protein, because protein has very little effect on insulin, and we need, we need it.
Priorytetujemy białko, ponieważ nieznacznie wpływa na insulinę i jest nam potrzebne.
It's essential. Third, don't be afraid to eat fat.
Trzecia zasada to nie bój się jeść tłuszczy.
Fat, whether it's um, coconut or olive oil or butter, or just the fat in eggs, the yolk, or the fat with our meats, we are, we are built to eat that fat as humans.
Tłuszczy, niezależnie od tego, czy jest to kokos, oliwa z oliwy, masło lub tylko tłuszcz znajdujący się w jajkach, jogurtach i mięsie. Człowiek jest stworzony do tego, żeby spożywać tłuszcze.
Fat will have no effect on insulin, and so it's a, and, and it's essential, just like protein.
Tłuszcz nie ma wpływu na poziom insuliny i jest dla nas niezbędny, tak jak białko.
We need to have protein and fat in our diet, and they will are they are the two macronutrients that have little to no effect on our insulin levels.
Potrzebujemy białka i tłuszczy w naszej diecie i to są dwa makroskładniki, które mają znikomy lub żaden wpływ na poziom insuliny.
So So those are the three ways we should eat.
To są trzy sposoby, na podstawie których powinniśmy się odżywiać.
Control carbohydrates, prioritize protein, and don't fear fat.
Kontroluj węglowodany, priorytetuj białka i nie obawiaj się tłuszczy.
And that will bring insulin down, and then insulin resistance starts to get better.
To obniży poziom insuliny i poprawi nam insulinooporność.
Yeah, it really makes sense. Mm, But now from the food, we will jump into our mind because many of our patients require psychological consultations at some stage of insulin resistance treatment.
Tak, to naprawdę ma sens, ale teraz przejdźmy z pokarmów do naszych umysłów. Wielu z naszych pacjentów wymaga konsultacji psychologicznej na pewnym etapie leczenia insulinooporności.
Uh, many of them undergo psychotherapy.
Wielu z nich rozpoczyna psychoterapię i to pomaga w wielu przypadkach na początku drogi leczenia.
Only such a procedure helps in, uh, helps, uh, in many cases to enter this treatment path. Cortisol and stress has a powerful influence on our body.
Kortyzol i stres mają ogromny wpływ na nasz organizm.
How does chronic stress destroy our body and lead to insulin resistance and prevent weight loss?
W jaki sposób kortyzol i stres niszczą nasze organizmy, prowadzą do insulinooporności i zapobiegają utracie wagi?
Yep, wonderful question.
No cóż, wspaniałe pytanie.
So just a moment ago, I described how when we when we are building a foundation of insulin resistance, we're using different bricks to do this.
Zaledwie chwilę temu opisałem to, jak używamy różnych cegiełek, przygotowując podłoże insulinooporności. Jedną z jej głównych przyczyn jest chronicznie podniesiony poziom insuliny.
One of the big causes of insulin resistance is chronically elevated insulin. One of the other causes is stress.
Kolejną jest stres, a to dlatego, że gdy nasz organizm jest zestresowany, to podnosi się poziom dwóch hormonów stresu, kortyzolu i epinefryny, inaczej zwaną adrenaliną.
And that is because when a body is stressed, there are higher levels of two stress hormones, cortisol and epinephrine or adrenaline. These two stress hormones are what is making our body feel stressed.
Te dwa hormony sprawiają, że nasz organizm czuje się zestresowany.
That's why our palms are sweaty, why our heart is beating hard, our blood pressure is high.
To dlatego pocą się nam ręce, podnosi się tempo naszego serca i nasze ciśnienie.
That is, that is part of these stress hormones.
To jest związane z hormonami stresu.
And cortisol and epinephrine also do one thing together.
Kortyzol i epinefryna wspólnie wywierają również wpływ na jeszcze jeden obszar.
They want to push glucose levels up.
Podnoszą nasz poziom glukozy.
So when cortisol and epinephrine are together, they're trying to push glucose up.
A więc gdy razem próbują podnieść poziom cukru, to sprawia to, że insulina musi się więcej napracować, próbując obniżyć cukier w naszym organizmie.
Well, that of course makes insulin have to work harder because insulin's trying to pull glucose down.
A więc mamy hormony stresu, które podwyższają nam glukozę i insulinę, która próbuje ją obniżyć.
It's trying to push glucose down. So we have the stress hormones pushing it up, insulin's trying to push it down.
Jeżeli jesteśmy zestresowani, bo nie czujemy się dobrze, mamy złe relacje z naszą rodziną, naszymi przyjaciółmi, w pracy lub źle śpimy, to hormony stresu, które próbują podwyższyć poziom cukru we krwi, wygrywają tę batalię.
And if we are stressed because we don't feel well, because we have bad, um, bad relationships with our family or our friends or at work, if we are not sleeping well, then the stress hormones, which are trying to push glucose up, they win the battle. And so insulin keeps trying to push it down, and it keeps losing.
Insulina nadal próbuje obniżyć poziom cukru, ale przegrywa.
But we need more and more insulin to try to push the glucose down.
Wtedy potrzebujemy jej więcej. Tym samym stopniowo stajemy się coraz bardziej insulinooporni.
And we start to become more and more insulin resistant.
A więc stres ma bezpośredni wpływ na insulinooporność i jest to coś, co możemy zauważyć w kulturach komórkowych.
So stress has a very direct effect on insulin resistance. And this is something that we can see in cell cultures. If I'm growing fat cells or muscle cells on a little dish in my laboratory, I can just put in stress hormones and the cells become insulin resistant.
Jeżeli ja hoduję komórki tłuszczu lub mięśniowe na małym naczyniu w moim laboratorium, to mogę tam dodać hormony stresu i wspomniane komórki staną się insulinooporne.
I can, can do this in animals. If we make animals a little stressed, we increase the stress hormones, they become insulin resistant.
Możemy to również zauważyć u zwierząt. Zwiększając ich poziom stresu, zwiększamy ilość hormonów stresu i stają się one insulinooporne.
And same in humans.
W ten sam sposób funkcjonuje to u ludzi.
If we increase those stress hormones in humans, they become insulin resistant in hours.
Jeżeli nasycenie hormonów stresu u ludzi się zwiększa, to stają się oni insulinooporni w przeciągu godzin.
Yeah, this is this is uh,
uh, incredible mechanism, mechanism, and uh, this is very, very uh, mm, big thing to know to all doctors, because you know the system uh, we work we work in, but when we listen to our American doctors, they work the same.
Tak, to zaiste niesamowity mechanizm. I uważam, że to bardzo, ale to bardzo ważne, żeby wszyscy lekarze byli tego świadomi, ponieważ system, w którym my pracujemy, choć wygląda na to, że podobnie jest u lekarzy w Stanach.
You know, this is mind-blowing again, uh, because we thought that in Poland we, we um, our medical system is the worst, uh, like or, or not as good as in United States.
Raz jeszcze, to naprawdę szokujące. Wydawało nam się, że system opieki zdrowotnej w Polsce jest najgorszy lub przynajmniej nie tak dobry jak w Stanach Zjednoczonych.
But we but when we listen uh, Andy podcast and Doctor Cho and, uh, and these guys and uh,
Ale gdy wysłuchaliśmy podcastów Andy'ego, doktora Cho, to okazało się, że ten system jest źle skonstruowany na całym świecie.
that around the world the system is very, very um, not b- bad organized, and uh, we don't have time for our patients.
My, jako lekarze, nie mamy czasu na wsparcie psychologiczne naszych pacjentów.
Uh, we don't have time for uh, helping them like psychologically.
System jest zorganizowany w taki sposób, żeby ciągle biec i traktuje nas trochę jak pracowników w fabryce.
The system is uh, organized to run, to run and uh, like to treat us like um, workers in a factory. Uh, but uh, sometimes it's very, uh, very nice uh, feeling when you uh, make your patient change uh, a job, uh, uh, a work, and then after all, they start losing weight, they start um, uh, feeling good, and they treat insulin resistance.
Mimo tego czasami zauważam i czuję się z tym naprawdę dobrze, z tym, że dzięki konsultacjom twój pacjent zmienił pracę na przykład. Widzisz, jak chudnie, zaczyna się lepiej czuć i leczy insulinooporność. To właśnie o tym mówiłeś, o kortyzolu, który ma ogromne znaczenie.
This is what uh, uh, you talk about. The cortisol is a big, big uh, thing.
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i mamy do Was serdeczną prośbę. Walnijcie oczywiście w kciuka, jeżeli macie ochotę i przede wszystkim zasubskrybujcie ten kanał, wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film na prawo i lewo, będzie więcej osób niezależnie myślących i pięknie żyjących.
Okazuje się, że prawie połowa osób nie zasubskrybowała tego kanału, a wiemy, że chcecie, po prostu wypada wam to z głowy. To jest ten moment, naciśnijcie pasek subskrypcji, za co z góry dziękujemy.